Jedziemy na rekord, nie?
Okej.
Czekaj, czekaj, wszystkie drobne.
Już?
Tak, uważaj, bo ciężkie.
O matko.
Sześć kilo.
Dzisiaj odbyła się akc- finał akcji Góra Grosza połączony z Mikołajkami. Zagrały dla nas takie zespoły jak Archandia oraz Szery. Był także pokaz taneczny uczniów z naszej szkoły. Generalnie akcja się udała.
Grało się naprawdę super. Ludzie się naprawdę świetnie bawili, więc nam się grało po prostu świetnie.
Było super. Generalnie wszystko poszło zgodnie z planem, trochę się może przeciągnęło, ale myślę, że nikomu to nie przeszkadzało. Mimo że wszyscy się nie bawili, to warto było nawet dla tych dwudziestu osób więcej, które skakały, bawiły się i widać było, że im się podobało.
Nawet więcej, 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 tak.
Było warto dla nich to zrobić. Dziękujemy.
Byłaś grzeczną cały rok?
Nie.
Damy jej szansę. Damy jej szansę, dostanie wafelka, jak powie wierszyk.
Mojemu tacie ukradli gacie złodzieje. Co się mój tata na stare lata odzieje?
Dziękuję bardzo, bardzo proszę. Malutko dzieci grzecznych jest, malutko.
Ale jakieś się zawsze znajdą.
Znalazłem, trochę cukierków rozdałem, ale za rok ma ich być więcej.
Cukierki.
Dzieci więcej, cukierków będzie mniej.
Będziemy licytować hamburgera od pani Gosi ze Świniowaru.
Wraz z napojem.
A w hamburgerze jest niespodzianka.
szesnaście po raz pierwszy. osiemnaście po raz pierwszy. Wystarczy przebić dwadzieścia! Brawo! Mi się wydaje, że to będzie najdroższy hamburger. dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden po raz pierwszy. Brawo! dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa po raz pierwszy. Chyba więcej. Nie ma chętnych.
dwadzieścia dwa po raz drugi.
I uwaga, uwaga. dwadzieścia dwa po raz trzeci. Sprzedane. Podobał się koncert?
Fantastyczny, znakomity, prosimy o więcej. Mamy nadzieję, że w karnawale y, będzie ich coraz więcej, y, plus nauczyciele zrobią karaoke, y, występy taneczne i wiele, wiele jeszcze innych atrakcji.
Last Christmas!